Pierwszego marca po raz kolejny obchodziliśmy Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Z tej okazji w czwartek szóstego marca w cieszyńskim Ratuszu miało miejsce złożenie kwiatów pod tablicą upamiętniającą osiemnastu żołnierzy antykomunistycznego podziemia niepodległościowego, którzy zostali skazani na karę śmierci przez Wojskowy Sąd Rejonowy w Katowicach na sesjach wyjazdowych w Cieszynie w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Ponadto w sali sesyjnej ksiądz Rafał Jakubiec wygłosił wykład pod tytułem Żołnierze wyklęci – Niezłomni bohaterowie. Organizatorem wydarzenia było Stowarzyszenie Wszechnica.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Dawid Czakon, jestem prezesem Stowarzyszenia Wszechnica. Jak co roku, jako stowarzyszenie jesteśmy organizatorami cieszyńskich obchodów Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Święto to jest obchodzone w Polsce na mocy ustawy z dwa tysiące jedenastego roku. Natomiast tutaj w Cieszynie, właśnie z inicjatywy naszego stowarzyszenia, przy współpracy z Urzędem Miasta, Powiatu Cieszyńskiego, Instytutu Pamięci Narodowej i wielu innych jeszcze instytucji powstała ta tablica celem upamiętnienia osiemnastu osób, które w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku zostały na tak zwanych sesjach wyjazdowych przez Wojskowy Sąd Rejonowy w Katowicach skazane na karę śmierci. Te wyroki były wydawane wobec osób, które były swoistym sumieniem wówczas narodu polskiego, które nie zgadzały się z zastaną rzeczywistością po drugiej wojnie światowej, sprzeciwiały się sowietyzacji Polski, walczyły o niepodległość i suwerenność naszego kraju. Co roku jako stowarzyszenie staramy się organizować tego typu uroczystości. Przede wszystkim są one skierowane do osób e, najmłodszych, do młodzieży szkół e, ponadpodstawowych powiatu cieszyńskiego. W dzisiejszych uroczystościach, jak co roku, bierze udział młodzież e, z pierwszego liceum Osuchowskiego w Cieszynie, z drugiego liceum ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika oraz zespołu szkół imienia Władysława Szybińskiego w Cieszynie. Prelegentem podczas dzisiejszych obchodów jest ksiądz Rafał Jakubiec, który podzieli się swoimi spostrzeżeniami właśnie dotyczącymi tamtego, tamtego okresu. Wygłosi wykład Żołnierze wyklęci, niezłomni bohaterowie.
I moi drodzy, nie chodzi o to, aby w jakiś sposób budzić nienawiść, uprzedzenia, bo nie byłoby to po pierwsze chrześcijańskie.
Wszystkich bardzo serdecznie na cieszyńskich obchodach Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Święto to jest obchodzone na mocy ustawy z dwa tysiące jedenastego roku. Celem upamiętnienia osób, żołnierzy, którzy nie godzili się z zastaną rzeczywistością po drugiej wojnie światowej, sowietyzacją Polski i walczyli o niepodległość, walczyli o suwerenność naszego kraju. Byli swoistym sumieniem naszego narodu. To miejsce, w którym się spotykamy, sala sesyjna, też jest miejscem wyjątkowym, ponieważ właśnie po drugiej wojnie światowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku odbywały się między innymi właśnie w Cieszynie i tutaj w tej sali tak zwane procesy pokazowe.
Procesy, podczas których niestety zapadały również wyroki śmierci. Tymi wyrokami, na te wyroki śmierci w Cieszynie zostało skazanych osiemnaście osób. Między innymi z inicjatywy Stowarzyszenia Wszechnica, którego mam przyjemność reprezentować, przy współpracy z bardzo wieloma instytucjami, między innymi Urzędem Miasta Cieszyna, Powiatem Cieszyńskim, Instytutem Pamięci Narodowej, została odsłonięta tablica przed salą sesyjną w dwa tysiące trzynastym roku, upamiętniająca właśnie te osiemnaście osób, które tak w brutalny sposób przez ówczesne władze komunistyczne zostały potraktowane. Zostały tak potraktowane, ponieważ nie zgodziły się, tak jak już powiedziałem przed chwileczką, na tą zastaną po drugiej wojnie światowej rzeczywistość, na narzucenie, na próbę nam narzucenia tego sowieckiego miru z ideologią komunistyczną i chciały, aby Polska była wolna, niepodległa, demokratyczna. To niestety władzom komunistycznym się nie podobało i władze komunistyczne podniosły rękę na swoich obywateli, skazując ich na karę śmierci. Tak jak co roku staramy się, aby te obchody były przede wszystkim kierowane do najmłodszych, do młodego pokolenia. Stąd bardzo serdecznie dziękuję, że są z nami uczniowie Liceum Osuchowskiego, Liceum Kopernika oraz Zespołu Szkół imienia Władysława Szybińskiego w Cieszynie. Dzisiaj, tak jak co roku, wysłuchamy wykładu. W tym roku swoimi refleksjami na ten temat podzieli się z nami ksiądz fas, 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 pasjonat historii, ksiądz Rafał Jakubiec. Natomiast, szanowni państwo, zanim jeszcze może dwa słowa z mojej strony padną, to tak organizacyjnie chciałem powiedzieć, że zanim przejdziemy do wykładu, to chcielibyśmy organizacyjnie zrobić to w ten sposób, że na początku nastąpi złożenie kwiatów, zniczy pod tablicą, a dopiero później do tego wykładu przejdziemy. Ale zanim jeszcze pod tablicę, to bardzo serdecznie witam wszystkich zacnych gości, was, droga młodzieży. Witam serdecznie i bardzo się cieszę z obecności pana burmistrza Krzysztofa Kasztury. Była, y, witam byłych, obecnych radnych, wszystkim w osobie pana Władysława Macury. Witam oczywiście panię profesor, wszystkich gości, a w sposób szczególny, szanowni państwo, pozwólcie, że przywitam panią Marię Dziedzic, wnuczkę pana Jana Dziedzica, który pseudonim Mściciel, który właśnie w tych procesach pokazowych tutaj w Cieszynie na tą karę śmierci został skazany. Tutaj myślę, że w przypadku później wykładu tych, tych pana księdza, przepraszam, księdza Rafała, myślę, że pani Maria też swoimi tutaj refleksjami też będzie się chciała z nami, z nami podzielić. Nie, nie chcę przedłużać, więc jeszcze raz wszystkich bardzo serdecznie witam i proszę o zabranie głosu pana burmistrza.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że w tym miejscu Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że w tym miejscu mamy okazję poznać tego, ten kawałek historii. Ja jestem troszkę starszy od tej młodzieży ze szkół, ale o tej historii też się nie dowiedziałem w waszym wieku, tylko trochę później. Niestety żyliśmy w takich latach, że o zbrodni w Katyniu i tego typu działaniach dowiedziałem się w osiemdziesiątym roku, kiedy można było coś powiedzieć. I ówczesny profesor historii Bogusław Francuz, jak nam zaczął o tych faktach opowiadać, no to robiliśmy naprawdę duże oczy i dziwiliśmy się, dlaczego nam tej historii zabroniono. Jesteście w tej dobrej sytuacji, że możecie dzisiaj na lekcjach historii wśród znajomych nauczycieli poznawać te fragmenty. Jak co roku mamy bardzo ciekawe wykłady, odkrywamy kolejne strony z tej ciemnej karty naszej, naszej historii. I życzę sobie i wszystkim tu obecnym, żebyśmy już do takich kart w naszej historii Polski niepodległej nie wracali ani razu. Mimo że różnie się dzieje na arenie międzynarodowej, ale mamy swoją ojczyznę, mamy swoją, swój patriotyzm i mamy swoją historię, której, którą szanujmy, przestrzegajmy i wyciągajmy z niej wnioski. Życzę Państwu ciekawego odbioru wykładu. Jak co roku jedna czy dwie karty historii mamy do, do przeczytania i zapraszam już na przyszły rok i zawsze ta sala będzie dla Państwa otwarta.
Dziękuję, panie burmistrzu. Sejm pana Grzegorza Płaczka, pan Kamil Trąbała, który w imieniu pana posła też chciałby powiedzieć kilka słów.
Tak.
Zapraszam, panie Kamilu.
Dzień dobry, szanowni państwo. Na początku chciałbym podziękować panie Dawidzie za możliwość uczestnictwa w tym wydarzeniu, z tego względu, że sam pochodzę z Cieszyna, tutaj się urodziłem i tutaj się wychowałem. I dziękuję, że w imieniu pana posła na Sejm Rzeczypospolitej, pana Grzegorza Płaczka, mogę przeczytać list, który zaraz przytoczę. Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych to święto stosunkowo nowe, ustanowione dopiero w dwa tysiące jedenastym roku na cześć tych osób, które w powojennej Polsce we wczesnych latach oddawali życie za to, żeby Polska była biało-czerwona, a nie tylko czerwona. Cześć i chwała teraz jest coraz bardziej o nich mówione, ale to cały czas za mało. Kiedyś byli przemilczywani. Sam w rodzinie prawdopodobnie również miałem osobę, która może się mienić mianem żołnierza wyklętego. To byli bohaterowie, którzy zrobili naprawdę dużo, dołożyli cegiełkę, żebyśmy żyli w takiej ojczyźnie, jaką ją aktualnie mamy. Każda przelana krew to mała cegiełka, mały kawałek ziemi. Pozwólcie Państwo, że przeczytam kilka słów w imieniu pana posła. Szanowni Państwo, z okazji Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych oddajemy hołd bohaterom, którzy swoją niezłomną postawą i niezachwianą wiarą w wolną Polskę zapisali się na kartach naszej historii jako symbole odwagi i patriotyzmu. Żołnierze wyklęci wbrew wszelkim przeciwnościom nie złożyli broni i nie poddali się w obliczu komunistycznego terroru.
Walczyli o wolną ojczyznę, o prawdę i o honor, o wartości, które dzisiaj stanowią fundament naszej tożsamości narodowej. Ich odwaga i nieugiętość są dzisiaj dla nas wzorem patriotyzmu oraz głębokiej miłości do ojczyzny. Ich heroiczna postawa, niezłomność i wierność ideałom niepodległości zasługują na najwyższy szacunek oraz pamięć. Niestety, wciąż zbyt rzadko poświęcamy im należytą uwagę, a ich historie wciąż nie wybrzmiewają wystarczająco głośno w naszej narodowej świadomości. Oddajemy zatem im należną cześć i chwałę, by ich walka o niepodległość nigdy nie została zapomniana, a przyszłe pokolenia mogły czerpać z ich niezłomnej postawy inspirację do budowania silnej, suwerennej i sprawiedliwej Polski. Do dzisiaj wielu z nich niestety nie odnaleziono. Dlatego wychodzę tutaj z przesłaniem, bo jeśli wszyscy wiemy, kto nie szanuje przeszłości, dlatego nie ma szacunku w teraźniejszości i nie ma żadnej przyszłości. Naszym obowiązkiem zarówno starszego, jak i młodszego pokolenia jest pielęgnować tę tożsamość narodową, pamięć o tych ludziach, żeby o tych, o których historia głucho milczała do tej pory, bo żyli prawem wilka, w końcu zawyła na zawsze. Cześć i chwała bohaterom, szanowni państwo. Dziękuję.
Każdy, mam nadzieję, zobaczył, po prawej stronie właśnie ta tablica jest, wychodząc będzie po lewej stronie. W dwa tysiące trzynastym roku ta tablica powstała w hołdzie żołnierzom wyklętym Polskiego Podziemia Niepodległościowego Oddziału Wędrowiec oraz Narodowej Organizacji Wojskowej, którzy stanęli do walki z komunistycznym zniewoleniem zamordowanym w wyniku zbrodni sądowej na mocy wyroków śmierci wydanych w Cieszynie od czerwca do października tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. A byli to Bączek Karol, pseudonim Karlik, lat dwadzieścia sześć, Bąk Edward, pseudonim Strzemie, lat dwadzieścia osiem, Brandys Bernard, lat czterdzieści sześć, Dziedzic Jan, pseudonim Mściciel, lat trzydzieści dziewięć, Gabzdyl Józef, pseudonim Czarny, lat dwadzieścia dwa, Greń Władysław, pseudonim Sówka, lat dwadzieścia pięć, Heczko Paweł, pseudonim Edek, lat czterdzieści, Kołodziej Robert, pseudonim Ojciec, lat czterdzieści cztery, Kołodziej Zygfryd, pseudonim Jastrząb, lat osiemnaście, Krużołek Anna, lat czterdzieści pięć, Michnik Emil, lat dwadzieścia siedem, Młotek Teofil, pseudonim Sowa, lat trzydzieści dwa, Ruśniok Emil, pseudonim Gustlik, lat trzydzieści pięć, Sobik Bolesław, lat trzydzieści sześć, Smajduch Eryk, pseudonim Tarzan, lat trzydzieści dwa, Szmajdoch Wilhelm, pseudonim Prom, lat czterdzieści jeden. Wójcik Stefan, lat dwadzieścia cztery. Zątek Antoni, lat trzydzieści jeden. Przyjął was Bóg, pamięta o was Polska. Proszę delegację o złożenie kwiatów i zniczy.
Skazano zdrajców, tego byłego oficera A K, który przyczynił się do śmierci kilkudziesięciu tych osób wysadzonych w powietrze, on został ambasadorem za komuny w Danii, prawda? A dlaczego tam się wiesza te obrazki na drzewach? Ponieważ ten wybuch był tak silny, że jak jacyś świadkowie, w tym zajmujący się tam leśnik, spotykali szczątki ludzkie wiszące na drzewach. Tak silny był ten wybuch. A teraz w związku z tym, że najważniejsi tu są ci uczniowie, pozwolę sobie coś powiedzieć, bo ja też uczyłem w liceum jednym i drugim i czterdzieści trzy lata na uczelni, ale z przyjemnością w Osuchowskim i Koperniku. Waszych rodziców pewnie, bo to było czterdzieści lat temu. Toczy się walka o was, o wasze dusze, o waszą świadomość historyczną. Przecież wy musicie znać fakty. Jak nie będziecie znali faktów, to nie będziecie mieli nawet świadomości politycznej i klasowej. Ja ze zdziwieniem przeczytałem ostatnio i usłyszałem, myślałem, że to fake news. No, to, że się chce likwidacji I P N-u, to chyba wiecie, bo o tym są, za, za tym są niektórzy posłowie i nawet ministrowie, publicznie to mówili. Likwidacji niektórych czasopism historycznych. Mało tego, w Warszawie jest Muzeum Powstania Warszawskiego, dzięki Kaczyńskiemu, prezydentowi Warszawy kiedyś powstało. I co zrobiły władze miasta? Ja myślałem, że to jest fake news. No dziesięciokrotnie podwyższyły czynsz, mimo że to muzeum do nich należy. To tak jakby w Domu Narodowym dziesięciokrotnie podwyższyć czynsz, a jak sobie nie zarobicie, to was zlikwidujemy. I w związku z tym toczy się walka o was. Przecież wiecie, kto jest ministrem waszym edukacji. Czy ministra edukacji, która ledwo skończyła, ile lat ona studiowała? Osiem czy dziewięć? W uczelni, gdzie tatuś jej był założycielem, jest i, i mąż jest kanclerzem. Wreszcie tam zrobiła magisterium. Czy ona czytała ze zrozumieniem, że polskie, znaczy, że, że Oświęcim to zbudowali polscy naziści, robotnicy? To jak prezydent Obama w Białym Domu miał y, imprezę wielką o Holokauście i, i się odezwał, że polskie obozy koncentracyjne, to się jeden anglojęzyczny gość zbuntował. Panie prezydencie, nie polskie obozy, nazistowskie. Jeden się odważny znalazł. A tu międzynarodowa impreza i minister edukacji czyta o polskich nazistach, którzy zbudowali, prawda, obóz koncentracyjny. I w związku z tym ja wam radzę, żebyście więcej czytali niż wam każą. Bo się wam ogranicza programy szkolne, bo, bo ja sobie zniszczyłem wzrok na książkach, bo miałem ich dziesięć tysięcy, już dwa, trzy tysiące rozdałem. Ale mimo wszystko to się o was toczy walka. Bo jak zostaniecie wielu z was magistrami, to obyście byli inteligentami. Bo kiedyś magistrem to się było po maturze. Nie tylko przed wojną, ale w dobrych liceach cieszyńskie były dobrymi liceami i mam nadzieję, że są. To proszę Państwa, to wy jesteście, jak się o was pisze, straconym pokoleniem.
Tak się pisze, prawda? I w związku z tym nie bądźcie straconym pokoleniem, bo to, co powiedziano na początku, ksiądz pięknie wam to wyjaśnił, jeżeli nie będziecie mieli wiedzy historycznej, to nie będzie dla was przyszłości. Będziecie marnowali głosy nawet w wyborach, a przede wszystkim mieć tą świadomość polityczną, klasową, żebyście wiedzieli, do jakiej klasy społecznej należycie. To wam mówię jako belfer, który wypromował trzystu magistrów i z przyjemnością uczył historii nawet z doktoratem w Trójce tam kiedyś Waryńskiego bodajże, tak? Bo mieli